Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będziemy przesadzać kwiatki, które zakupiłam w jednym supermarkecie. Nie wiem, czy mogę podawać nazwę. Jak widzicie, są piękne, dorodne, takie mięsiste listki bratka. Koloru fioletowego będą te bratki. Tu widzę gdzieś chyba jest kolorek taki biały, czyli możliwe, że są pomieszane kolorki, ale mi głównie zależało na takim kolorze niebieskim i fioletowym. Będę przesadzała do takiej oto doniczki z tamtego roku mam, taką dużą balkonową doniczkę. Nie przejmuję się, że tam się <laughs> nie domyło. Próbowałam na wszelkie sposoby domyć, słuchajcie, taką tutaj no, pozostałość po poprzednim razie. Niestety no nie udało się tutaj <laughs> zeskrobać. Nie przejmuję się tym w ogóle wcale, ponieważ tu za chwileczkę trafi ziemia. Ziemię, słuchajcie, dokupiłam też w jednym jakimś tam sklepie. Jest to taki grunt próchniczny, warzywno-kwiatowy, czyli nadaje się zarówno do kwiatów, jak i do warzyw. Także troszkę się tutaj <laughs> pobrudzimy. Za chwileczkę będę przesypywać tą ziemię do tej dużej donicy. Planuję do tej dużej donicy włożyć po 3 bądź 4 sadzonki. Zobaczę, jak to w ogóle mi wyjdzie. Aha, w ogóle nie powiedziałam. Sadzonki są w ilości 10, tak? Tu jest 5 i tu jest 5. Później pokażę Wam, jak wyglądają moje ówcześniejsze sadzonki bratka. Już zrobiłam tę czynność bodajże 2 dni temu. I też powsadzałam do takich dużych doniczek, także już zdobią <laughs> mój parapet. Jeden, jeszcze jeden został. Ja zawsze tak no, staram się, żeby na parapecie <laughs> były jakieś kwiaty, ponieważ nie lubię, jak jest po prostu łyso. Zobaczcie, tak wygląda <laughs> właśnie mój parapet. Jest po prostu pusto. A nie ukrywam, że chciałabym, aby był niedługo zapełniony. Poprzednim razem miałam też bratki, kwiaty i miałam również pelargonię. Myślę, że w tym roku też będzie ten sam zestaw kwiatowy i tutaj na podeście, tu widzicie, mam kawałek podestu, taki ala tarasik, jak ja to mówię. Tutaj w tle gdzieś tam jeszcze ogrodzenie, budowa trwa, także tak to wszystko u mnie wygląda. No nic, pokażę Wam, jak dalej tutaj będzie przebiegło moje przesadzanie kwiatków. O, widzicie, ja już tutaj w tym momencie sobie tak przymierzyłam Ilość tych <laughs> moich bratków, już się po prostu język mi plącze. Zobaczcie, tak wygląda system korzeniowy bratka. Czyli zobaczcie, jak tutaj jest już oplątane, tak? Korzonki są przepiękne. Na chwilę obecną sobie tak tutaj przymierzam te bratki, jak tutaj powinny być umiejscowione. Jeżeli chcecie uzyskać taki naprawdę bujny efekt, zaleca się do takiej bynajmniej skrzynki, jaką ja mam. Ja mam akurat 80, czyli 80 cm, bo jeszcze są chyba metr i 1,20 m, z tego co się orientuję. I planuję właśnie tutaj jeszcze dwa tutaj i tutaj dołożyć. No i oczywiście przysypiemy to dużą ilością ziemi. Także tak to wygląda. Możecie sobie podważyć takim oto patyczkiem. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Postaram się tutaj. O, z tej strony i z tej strony. O, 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 wychodzi, wychodzi, wychodzi. Super. Delikatnie, słuchajcie, biorę sadzoneczkę w ten sposób. O, zobaczcie, jakie piękne korzenie. Nie przejmuję się, że będzie brudno. Zaraz się posprząta. O, zobaczcie, i tak sobie tutaj ją umiejscowię, tak. I jeszcze chyba tu zrobimy jeszcze jedną sadzoneczkę, żeby było gęściej. Dalej się posłużę tym patyczkiem. Zrobimy sobie z tej strony, ponieważ jest mi wygodnie. W ten sposób. Widziałam też na innych filmikach również, że można lekko zwilżyć podłoże i wówczas też niby dobrze odchodzą sadzonki. Ja uważam, że najlepiej nie podlewać, tak, podłoże, ponieważ zobaczcie, jak świetnie to wszystko ładnie odeszło od plastikowego, zobaczcie, pojemniczka. No i co? I tutaj umiejscowimy sobie tą sadzoneczkę. Tu troszkę jeszcze dodam ziemi. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Także myślę, że będzie bardzo obficie w tym roku. I jak widać, zobaczcie, tak się prezentują moje bratki przesadzone do dużej doniczki. Jak już wspomniałam, 80 cm. Zużyłam pół worka ziemi. Także wychodzi tam, że 10 litrów tutaj jest w tej doniczce. No, także sporo tej ziemi idzie. No i tak to się to wszystko prezentuje. Zostało mi jeszcze z 10 sadzonek, 6. Też za chwileczkę poprzesadzam do takich doniczek. Pozwoliłam sobie otworzyć okno. Spójrzcie, tak wyglądają poprzesadzone doniczki. Te akurat są mniejsze. To są chyba 60. Tak mi się wydaje. Tu są 3, jak widać tu 3 i tam też 3. Także tak to wszystko wygląda. Na pewno będą bujne i będą piękne.
I jeszcze naszło mnie na przesadzenie bukszpanu. Zobaczcie, tak wygląda. Hodowałam go, słuchajcie, od malutkiej sadzonki. Zakupiłam ją kiedyś w jednym z hipermarketów chyba. Spójrzcie, jaki ma fajny już korzeń. Tak. Bardzo ogromny system korzenny. I teraz będę musiała umiejscowić naszego bukszpana w takiej oto doniczce dużej, a później do takiej wysokiej osłonki. Także zabieram się za uzupełnianie doniczki ziemią. Przysypię minuta 8 i będzie zrobione. Korzystając z okazji, że mam już tutaj bałagan na swoim <laughs> blacie kuchennym i mam tutaj pełno ziemi, nie będę Wam pokazywać <laughs> gdzie, ale to wszystko sobie posprzątam. Po bratkach mam oto takie skrzyneczki, dosyć wysokie. Myślę, że mają spokojnie tutaj 5 cm tak, długości, więc myślę, że świetnie się nadadzą. Wypełnię za chwileczkę te otwory ziemią i planuję posiać niezapominajkę alpejską w jednym rządku i w drugim rządku porcelankę, mieszankę gatunków. Mam nadzieję, że będą prześliczne kwiatuszki. Jeszcze ich nie miałam. Niezapominajki miałam, natomiast porcelanki jeszcze nie miałam okazji. Słuchajcie, ja sobie już przygotowałam takie oto patyczki do lodów. Można je kupić w każdym sklepie z takimi artykułami gospodarstwa domowego. Te akurat ja kupiłam bodajże w Pepco. Kiedyś były razem z kolorowymi patyczkami. Mnie interesują właśnie <laughs> takie, na których można coś napisać i powiem Wam, że to mi się sprawdza. Dosłownie chyba kosztowało 4 zł, po prostu grosze. Napisałam sobie niezapominajka, porcelankę i tak, tutaj już sobie wykonałam takie patyczkiem, zobaczcie, dziurki. Tutaj o, do środeczka będziemy zaraz po dwa, po trzy nasionka będziemy wrzucać do tych dziurek, które za chwileczkę będziemy też zasypywać ziemią. Tak. I pierwsze będę siała porcelankę. O, spójrzcie, tak wyglądają nasionka porcelanki. Są to bardzo drobne nasionka. Za pomocą pensety będę, słuchajcie, wrzucać do, zobaczcie, tutaj otworków. Tu mamy jeden, jedna już poleciała, druga, tak. A damy jeszcze trzy, może cztery nasionka, bo to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej będę rozsadzać. Tu też sobie wrzucimy. Tak. W ten sposób. Tak.
No, niech będzie tam, no, latuj. Z tego, co się orientuję, 98% nasion, chodzi mi o tutaj opakowanie, są skuteczne i po prostu wykiełkują, tak, nasionka. Także tak to wszystko wygląda. Teraz oczywiście tym patyczkiem sobie tu będę, o, widzicie. I za chwileczkę jeszcze sobie tu, zobaczcie, porcelankę umiejscowię w tym, o, końcowym etapie. No i zobaczcie, drugim kwiatkiem będzie niezapominajka alpejska. Już sobie tu przygotowałam nasionka i oczywiście patyczek z nazwą. Spójrzcie, jak te nasionka wyglądają. One są bardzo takie, zobaczcie, malusie. Oj, mój taki zgrabiały paluszek. Zobaczcie. Te nasionka są bardzo, bardzo, zobaczcie, takie drobne, widzicie? Takie naprawdę czarne. No i tak samo jak poprzednim razem będę nabierać, słuchajcie, po dwa, po trzy nasionka do... O, może tak będzie widać lepiej. O. Kiedyś, słuchajcie, posiałam sobie właśnie tą niezapominajkę, ale to widzicie, człowiek się uczy na błędach. Posiałam sobie ją do doniczki. Tak, posypałam sobie. No i wystawiłam sobie na zewnątrz, tak, na parapet. W doniczce to wszystko było. I niestety, słuchajcie, mi nie wzeszła. Nie wiem, czy nasiono wyfrunęły, co z nimi się stało. Po prostu nie wzeszły. A nie ukrywam, że dbałam o tą niezapominajkę. No nic, po dwa, po trzy. O. Jeszcze więcej tu damy. Tak. Tu jeszcze. Tu. Muszę, słuchajcie, obciąć sobie już paznokcie, bo nie da rady w ogródku pracować. Będę miała teraz krótsze, tylko trzeba umówić się do pani kosmetyczki. No i zobaczcie sobie tutaj zasłaniam ziemią. No i oczywiście patyczek z nazwą Niezapominajka wbijam tu. O, i tak oto mam przygotowane, zobaczcie, na rozsady. Tu jeszcze paluszkiem sobie, o, podoklepuję. I mamy gotowe. Wykorzystam sobie, o, Taką oto nakładeczkę. No i mamy, słuchajcie, gotowe kwiatuszki na rozsadę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie cudnie. Jak widać u mnie ogrodowo mam jeszcze zamiar posiać szałwię omszoną i żurawkę krwistą. Z tego co wiem, można oczywiście bezpośrednio do gruntu wysiać, a ja preferuję malutkie doniczki. Zatem zabieram się do pracy. Pierwsza pójdzie szałwia omszona. Spójrzcie, tak wyglądają ziarenka szałwi omszonej. Są takie bardzo, bardzo drobne, czarne kuleczki. I tak pomyślałam sobie, że ją wsadzimy do tej doniczki. Posiejemy. Zobaczcie, w ten sposób. O, a co? Niech tak będzie. Ukradnę troszkę z drugiej doniczki, troszkę ziemi. O, moje paznokcie będą dzisiaj bardzo biedne. Tutaj się moja córka troszkę śmieje ze mnie. Tak. No i co? Wkładamy patyczek, szałwia omszona. Cyk. Będziemy zaraz podlewać. Proszę bardzo, mała gwiazda. No i co? Zaczniemy sobie teraz posiewać żurawkę. Też już mam przygotowaną. I zobaczymy, jakie są tutaj nasionka. Pierwszy raz mam ten kwiatek i zobaczymy, jak w tym roku wzrośnie. Spójrzcie, jakie są bardzo, bardzo drobne nasionka żurawki. Normalnie chyba pchła jest większa. Takie malusie. No i słuchajcie, to wszystko będą wrzucać. O tutaj posypiemy sobie. O, tak. Przysypię za chwileczkę ziemią. No i damy oczywiście napis żurawka. Spójrzcie, już zaczęły się <laughs> kolorowe patyczki. Takie, o zobaczcie, bez koloru mi się już skończyły. Tu widać mamy kocankę ogrodową i petunię fiołkową. Akurat z tej firmy Rekwiat, zobaczcie, każde nasionka są właśnie w takich, zobaczcie, osobnych woreczkach, co nie ukrywam, ułatwia nam przechowywanie takich nasionek. Wiadomo, jak jest jakieś takie opakowanie z papieru, to wiadomo, szybko się zdegraduje. Natomiast to opakowanie możemy sobie podzielić na przykład na pół, w zależności tyle, ile chcemy nasionek posiać. I potem, słuchajcie, ja robię taki myk, oczywiście wezmę sobie z tego połowę, robię sobie taki myk, ciężko tak jedną <laughs> ręką, słuchajcie, i zakleję to taśmą klejącą i może będzie na przyszły rok. Tak samo, słuchajcie, mamy tutaj petunię fiołkowatą. Zobaczcie, taki będzie fajny różowy kolor. I spójrzcie, jakie są drobne nasionka. Muszę wyostrzyć. O, właśnie, zobaczcie. Tu będzie widać takie malutkie, zobaczcie, nasionka są. O, kwiatuszków. O, ostrość, ostrość. O, widzicie? I tę samą czynność wykonam co z kocanką ogrodową. Połowę nasionek posieję do doniczki o tutaj. Połowę sobie przechowam na następny rok i zakleję folię taśmą klejącą. Także tak to wygląda. Patyczki są już przygotowane. Aha, a propos tych patyczków, spójrzcie, są różnego koloru. Można wykorzystać właśnie do zajęć plastyczno-technicznych. Spójrzcie, kosztowały bodajże 4 zł. Nie chcę tu teraz robić reklamy akurat firmie Pepco, ale akurat w tym sklepie żeśmy nabyły takie oto kolorowe patyczki. Tu właśnie były te patyczki takie bez koloru, czyli o właśnie o takie w ten sposób, tak? Tutaj już troszkę mi się pobrudziło, więc no nie ukrywam, że fajny sposób znalazłam. Być może ktoś też taki sposób stosuje na to, żeby właśnie podpisywać sobie jakieś tam nazwy roślinek. Wtedy na pewno ułatwia to nam orientację, co gdzie się znajduje. I oto końcowy efekt. Mamy posianą szałwię omszoną, żurawkę, petunię fiołkowatą i mamy posianą kocankę ogrodową. Jak już Wam powiedziałam, akurat z tej firmy są nasionka przechowywane w takich foliowych opakowaniach. Uważam to za fajne rozwiązanie. Ja sobie tutaj, zobaczcie, przykleiłam taśmą klejącą. No i tutaj żadna wilgoć się, mam nadzieję, nie dostanie. Tak samo zrobiłam z kocanką ogrodową. Postaram się jeszcze ją wysiać do ogródka, ale tak myślę w kwietniu. Mamy teraz marzec, więc myślę, że w kwietniu ją wysieję, czyli resztę po prostu dosieję. No a tutaj zobaczymy, będę miała po prostu kwiatuszki w takich oto doniczkach, które będę mogła później sobie umiejscowić na balkonach. Spójrzcie jeszcze, posieję mietelnik. Mietelnik wygląda tak, nasionka mietelnika wyglądają tak. No i słuchajcie, tutaj sobie umiejscowię, o, myślę, że tyle starczy, będzie dużo <laughs> rozsad, myślę. Resztę, słuchajcie, sobie zakleję taśmą klejącą, aby na później wykorzystać. Udało mi się jeszcze posiać taki oto piękny rumianek pospolity. No i jeszcze mietelnik.
To by było chyba na tyle dzisiaj. Pobawiłam się w ogrodniczkę dosłownie 2 godziny, 40 litrów ziemi poszło. Myślę, że <laughs> niedzielę zaliczam do udanych. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.